Nie, jemu odpowiada, od, odpa, jemu kurwa odpala się kolba, bo kurwa przegrał kilka jakichś rzeczy, trochę mu się to pokręciło i teraz kurwa musi szukać chuja dupy na siłę przysłowiowego za przeproszeniem, żeby coś się działo u niego na streamie. To, że to wszystko jest do czasu, to też się ludziom kiedyś znudzi, a ludziom, którzy z nim grają, przestanie się to chcieć po prostu w jego towarzystwie kurwa spędzać czas, bo to jest nudne. Nie, to nie chodzi o to, że będziemy spoko ziomy, czy nie będziemy. Po prostu nie chce mi się w te tematy robić, a teraz będę po prostu za każdym razem kurwa. Bo to nie, nie ma sensu, stary. Jeżeli kurwa miałbyś chodzić cały czas kurwa i tego samego słuchać, to ci się nudzi w pewnym momencie. Chłop nawiązuje do tematów, o których w ogóle nie ma pojęcia w ogóle, rozumiecie, o co chodzi? A jak ma, to od tej drugiej strony z jakiegoś powodu, co sam też przyznawał na streamie, więc nie wiem. Ale nie wyzywaj go, agent. Nie wyzywaj go. Nieważne, graj sobie tam zadowolony, Kuba. Ja znajomości nie kończę, po prostu nie gram z sobą w żadne gry, w których za każdym razem, kiedy będziesz coś odpierdalał, po prostu mi się będzie to nudziło i tyle. To było śmieszne pięć razy, a nie kurwa pięć tysięcy razy. I tyle. Rób se co robisz i krzyż na drogę. Bo mi się kurwa nie chce. Ja chcę sobie miło czas spędzać. A przez takich kurwa zjebów jak on nie jestem w stanie nawet normalnie sobie streama prowadzić. Bo oni później takie zjeby naśladują z takich zjebów. I to jest kurwa najgorsze. I zamiast brać dobre zachowanie, dobre przykłady z ludzi, to jakieś zjebane ze zjebów biorą kurwa. I później normalni ludzie człowieku się użerają z takimi kurwa zjebami całe życie. Ty, flash mi nie zadziałał, super, co? Flasha nacisnąłem najpierw. Uratowałem zioma. Ale jestem dumny, że go uratowałem. Nie no, nacisnąłem flasha i Q i nie wiem, no klawiatura może już do wyjebania, może pierdolałem w nią za mocno, nie wiem, no. Skąd mam wiedzieć, co się stało się. Nie wiem, czegoś czy będzie dzisiaj P O E, po co ma być P O E? Nie chcecie P O E, wyzywacie P O E jak jest.
An ally has been slain.
Ja niestety. Nie wiem, ten Twitch jest chujowy też.
No ja nie gram Wiki, graj sobie z Kubusiem przyjebanym k***a na mózgu. Ja już nie gram. Poza tym ty nie dla mnie tam poszłaś, tylko dla niego. A on cię obsrał jeszcze. Zobacz, jaki to jest gościu. Także nie wiem, może to ci da coś kur... do myślenia. Bo ja już się na nim poznałem i ludzie, którzy go znają też. Ty jeszcze może nie wiesz. Teraz klientkę wysłali, żeby mnie przekonywała. Kupa śmiechu. Cześć Sarmego, to widzowie też mogą grać w co? No, znaczy wiesz co, dzisiaj będziemy grali wieczorem kustomy. Jak coś. Fotel mam dalej ten sam. Arozzi mam dalej, co mi tata pospawał. Nie, nie, nie kółka, pospawał. Tam stelaż się roz, rozpierdzielił, wiesz? Cześć, Chupacabra, witam serdecznie, co tam słychać, ziomuś? Tu, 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 tu. No ładnie, opłaca się. No bijcie go! Co wy odpieracie? Jakie tumany! Pierdolę, jeszcze go odpuścili zamiast go zabić, ty. Co za tumany. Nie, Mianowski, właśnie przez takie z jak on mi nie rosną i nigdy już nie urosną, dlatego rozważam wypierdalanie stąd, bo tutaj ludzie są łajzami jebanymi, wrednymi kurwiniami, nie potrafią być w porządku dla drugiego człowieka. To jest smutny fakt, który poznałem na przestrzeni lat podczas streamowania. Ja zupełnie inaczej widziałem tych ludzi z perspektywy człowieku widza. Czasem żałuję, że zacząłem streamować, bo poznałem kurwa zachowania ludzi, których nie było widać na pierwszy rzut oka, no nie? Z, po z pozycji widza. To już nawet nie chodzi o żadne wysiłki psychiczne, mordo, tylko chodzi o to, że chciałbyś sobie chociaż raz móc zrobić coś normalnie i nie możesz, no nie? Nie możesz właśnie przez takich z***ów jak tamten, no nie? Bo oni uczą tych głąbów, kurwa, co nie mają pojęcia, kurwa, o życiu, właśnie takich głupot, kurwa. I normalny człowiek się później użera z takimi zjebami, kurwa, przez takiego głąba. A taki głąb ma w dupie, bo on to wyłącza i tylko się śmieje z nich, bo sobie na nich hajsik robi. I tyle. Czemu nie gram w temacie, nie będę grał z nami w tą grę. Bo trochę inne mam priorytety w życiu, wiesz? I to się nie skleja.
Innym to odpowiada, to niech se kurwa grają.
Has been slain. Shut down.
Też nie mają kurwa jaj nawet powiedzieć, co jest pięć, kurwa, to niech se grają. I tyle mam do powiedzenia, chuj nimi wszystkimi tam bez kitu. Niech se grają kurwa z nim. I niech go tłumaczą całe życie. On nie chciał, on nie, on nie to. To se graj kurwa z nim i, i wyjebane. Ja nie zamierzam. I tyle. A ja mogę sobie sam pograć w Warcrafta, sobie odpalę. Na singlu będę sobie grał. I nie będzie żadnej kurwa łajzy, która mnie będzie wkurwiała tam. Tyle. Nic się nie stało, po prostu nie chce mi się grać i wysłuchiwać pierdolenia kurwa jakiegoś kretyna wiecznie. Ani ludzi, którzy go bronią od razu jeszcze, więc wyjebane mam w to.
Killing spree.
Pewne rzeczy się nigdy nie zmienią. I to jest fakt. Nie, ja się nie przejmuję, po prostu zrezygnowałem z tego, bo mi się nie chce w tym, bo wiem, jak to będzie wyglądać.
Has been destroyed.
Wiem, jak to będzie wyglądać. Jeżeli już po dwóch minutach on jest w stanie taką łajzą zmyć i zrobić coś takiego, to ja nie chcę, żeby to było dalej i progresowało nawet. Trudno, i on se ucieknie chociaż.
Shut down.
Nie, nie piję już, muszę to usunąć. Już nie piję, nie ma drunk streamów, więc <coughs> będę musiał to usunąć. <laughs> Prawie jest taka... Idź, idź sobie do niego. Idź sobie do niego, skoro tak uważasz. Bo mi na pewno na tym zależy. Na pewno mi na tym zależało, pewnie, że tak. <laughs> Ja pierdolę. Cześć Julka, to chuja pokazuje. Tak naprawdę zjeby i tak idą ślepo za stadem k***a baranów. Czego to do, nawet dowodzi k***a nauka, że za k***a głupimi podążają jeszcze głupsi ludzie. Jest nawet taka, takie powiedzenie, kto jest głupi, k***a, kto jest głupszy, głupiec czy ten, który za nim podąża. Jeśli wiesz, że ktoś jest głupi i idziesz za nim, to chyba jesteś głupszy jeszcze albo głupsza, prawda? Więc jak ludzie kurwa za taką głupotą kurwa podążają, to gratuluję im mózgu kurwa i, i powodzenia życzę. I tyle. Jak tam wszystkim to odpowiada, to niech se kurwa z nim grają. Tylko zobaczymy, jak zacznie, nie będzie miał do kogo, to się do nich zacznie. Dalej zobaczymy, ile z nim kurwa trzymają.
Kupowane konta ogólnie i sobie levelują, rozumiesz, o co chodzi? I po drodze przechodzą przez twoją rangę i przez to nie możesz nic zrobić. A ty dostajesz takiego gościa, który ma wyjeb... nic nie robi w tej grze, tylko sobie klika klipki. Cześć Kitty. Czekam, aż dziewczyny z pracy wrócą. Będziemy grali sobie jakieś kleksy czy coś, może czy customy. Nie ogląda się dobrze, bo jest kurwa mało ludzi, więc nie pierdol. Gdyby się dobrze oglądało, to by dużo ludzi było. No, no ale jak jest mało ludzi, to chyba oczywiste przygłupie, że im się nie ogląda tego fajnie. Użyj mózgu. Jakby się fajnie ludziom oglądało, to by dużo było, tak? Przez... No nie, ja pierdolę. Idźcie stąd, bo was dole zaraz stąd wszystkich po kolei, bez kitu. Idźcie stąd już. Idź se, bez kitu, idź se tego z oglądać, bo to jest twój poziom mózgu. Idź se tego zjeba pooglądać. Gościu. To jest twój poziom intelektualny, to, to się dogadacie. Poziom żartów, głupoty, wszystko jest kurwa na, na styk tam. Idź se tam. Cześć Wiraja. Nie wiem, ja w co bym nie grał i tak się ludziom niedobrze ogląda. Jedynie co wam się dobrze ogląda, to jak ktoś chla kurwa i ten, i tyle wam się dobrze ogląda. O kurwa, panowie i panie, było ostre kurwa żyganie. W grze komputerowej, oczywiście. Gramy. Cześć Domin, chujowo idą gry. Cześć Dorka. Spokojnie, już, tego, już nie będziesz miał tego problemu, do widzenia. Już nie będziesz miał tego problemu, ziomuś. Nie chcę żadnych RuneScape'ów już. Po prostu przez takich śmietników jak on odechciała mi się coraz bardziej kurwa siedzieć. Straciłem wiarę już totalnie w ludzi, kurwa. Totalnie, naprawdę. A ludzie, którzy są obok, to nie wiem, na siłę będą mu pucować, kurwa, dupę, żeby się nie pobrudził bardziej, jak się obstra. I mu nawet nie potrafią nic powiedzieć, więc wyjebane mam. Łatwo się nie denerwować, stary. Dostaję A D carry, który jest pierdolonym uselessem. I nie mogę nic od pierwszej linii zrobić, wypierdam się. W pierwszej minucie chłop, muszę go ratować.
Nie wiem, możliwe, że nie będę grał z żadnym z ludzi, co streamują po prostu wkrótce, bo się nie da. I to jest fakt. Kurde, to nie mam skinów do dżungli w ogóle. Też się tak średnio przyjemnie gra. Gdzie tu już do mnie?
Thirty seconds until minions spawn.
Już się wypierdolili, wychodzę z gry. Nie gram w tą grę. Nie gram, nie gram, nie gram. O, już się wypierdalają. Już się tu wypierdolili prawie.
Minions have spawned.
Chłop już flesza nie ma, kurwa. Musiał wypierdalać. Bo wardów nie stawiają przygłupy. Mnie to wkurwia już. Jeszcze go zresetowali. Już idź, już idź stąd, kurwa.
First blood.
Już się wyjebał. Już się chłop wyjebał, kurwa. Druga minuta. trzydzieści sekund, kurwa, ustał. Popierdoli mnie. trzydzieści sekund gry i gość już się wypierdolił. No nie, rozumiesz to, kurwa. Pierdolę. No tych gier nie da się wygrać, no nie da. Nie no stary, to jest chore, mi się nie odechciewa grać, kurwa. Chciałem sobie pograć w inną grę, mieć fan, to nie mogę, bo zjepierdolony. Wchodzisz na Lola, zjepierdolone. W C S-ie masz cheaterów, kurwa. No stary, żyjemy w czasach, w których nie da się normalnie w grę żadną zagrać, chyba że jest to single player. Ja muszę? Weź spierdalaj.
Your team has destroyed a turret.
Tamten chłop zamiast się godzić, to woli swoich kurwa chłoptasiów tu wysyłać, żeby mnie wkurwiali. Człowieku, ty, co ty mi tu pierdolisz, kurwa? To on jemu to powinien powiedzieć, a nie mi. A mi nie jest przykro, po prostu kurwa tamtemu coś odjebało i tyle, kurwa. Kurwa, węgorz się na niego rozpierdolił, że siedział i się brechtał z tych retransmisji, że kurwa człowieku robili moje... Zresztą nieważne, kurwa, człowieku. Człowieku, to jest taka wredna osoba, że Witek to chyba go nie zna.
An ally has been
Chyba że dla Witka może jest inny, no bo Witek ma przecież wyświetlenia, może to jest powodem. Nie wiem.
killing.
No dlatego mówię, ja tam nie jestem potrzebny, niech się znają dobrze, niech se razem robią, ja im źle nie życzę. To tamten niech się odpierdolnie ze swoimi chłoptasiami, bo ja już, już mam limit, milimetr cierpliwości, kurwa.